Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekamy.
Ciesząc się narodzeniem naszego Pana, pragniemy życzyć Wam wszystkim,
abyście pozwolili zamieszkać Jezusowi w waszych sercach.
Bożego pokoju w sercu.
Spokoju betlejemskiej nocy.
Aby Chrystus na nowo narodził się
w waszych sercach.
Abyście odkryli, jak blisko jest nasz Pan Bóg.
Odwagi w podejmowaniu trudnych decyzji.
Otwartości na Boże działanie.
Znalezienia czasu na osobiste spotkanie z Panem Jezusem.
Abyście potrafili oddać Panu Bogu swoje trudy i plany.
Aby każdy z Was doświadczył bliskości Dzieciątka Jezus, który do nas przychodzi.
Abyście się nie bali odpowiedzieć na Boże powołanie.
Rodzinnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekamy, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów.
Po raz kolejny święta Bożego Narodzenia uświadamiają nam, że Bóg stał się człowiekiem. Chciał być razem z nami, chciał z nami dzielić nasze życie. Życzę Wam wszystkim przy okazji tych świąt, abyście doświadczyli tego, że to naprawdę nie jest to samo iść przez życie z Nim, z Jezusem, albo i samemu. To nie jest to samo móc słuchać Jego Ewangelii, czyli dobrej nowiny, albo też słuchać tego potoku słów, który dociera do nas z radia, telewizji, internetu. To naprawdę nie jest to samo budować świat na wzór Jego Królestwa, albo też budować świat tylko według własnego rozumu, własnego widzimisię. Życzę Wam, żebyście doświadczyli, że Bóg naprawdę przychodzi do każdego z Was, do życia każdego z Was i chce z Wami dzielić trudy i radości, być z Wami. Radosnych, błogosławionych i pełnych nadziei świąt Bożego Narodzenia. Szczęść Boże.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina.